Dobry wieczór, kochani. Jak zawsze witam się z Wami jak w każdą niedzielę. Będziemy dzisiaj dalej czytać baśń o podnóżku. Ania będzie nagrywała, jest operatorem, a ja oprę się tutaj o mój domowy podnóżek, który mi będzie towarzyszył podczas czytania tej baśni. Tamtego wieczora Srebrzysty długo oglądał obolały podnóżek, by ostatecznie uznać, że jako mebel jest już całkiem bezużyteczny. Nie martw się, strapiony fotel pocieszał przyjaciela. Naprawię cię. Koronkowa serwetka szlochała, do głębi wstrząśnięta losem nieboraka. Czy bardzo cię boli? Zapytał współczujący kominek. Nie tak mocno, szepnął podnóżek. Nie mogę jednak podpierać stóp. Głos mu się załamał. Jestem niepotrzebny, jęknął żałośnie. Nie mów tak, oburzyła się serwetka. Nam zawsze będziesz potrzebny, zapewniła gorliwie. Niebawem zapadła noc i jego towarzysze usnęli. Srebrzysty księżyc rozjaśniał mrok. Podnóżkowi zdawało się nawet, że jasna smuga księżycowej poświaty dotknęła miejsca, w którym pękł. Skąpany w księżycowym blasku czuł się bardzo samotny i zbędny. Reparacja i renowacja. Punkt renowacji antyków był znacząco oddalony od Zielonego Wzgórza. Pomimo to podnóżek obolały i zasmucony niewiele pamiętał z podróży. Dotarliśmy, ucieszyła się jasnowłosa, wjeżdżając na wyboisty plac. Mebel cierpiał, ilekroć samochód podskakiwał na nierównej nawierzchni. Cóż było począć? Pozostawało jedynie czekać na dalszy rozwój wypadków. Zajmę się nim, choć nie przywrócę mu dawnej świetności, oznajmił barczysty, oglądając pęknięcie. Mąż lubi ten podnóżek, więc proszę spróbować go naprawić, poprosiła jasnowłosa. Zatelefonuję, gdy będzie gotów, zapewnił barczysty. Radzę uzbroić się w cierpliwość, ponieważ kolejka jest długa, dodał, wskazując na stertę uszkodzonych mebli, które wielu określiłoby mianem rupieci. Wieczorem, gdy barczysty zamknął warsztat i zgasił światło, w pomieszczeniu zapanowała nieprzenikniona ciemność. Pogrążony w mroku podnóżek zatęsknił za fotelem, serwetką i kominkiem. Ba, tęsknił również za jasnowłosą i srebrzystym. Jednak najmocniej brakowało mu dziecięcego szczebiotu błękitnookiej, wnuczki gospodarzy Zielonego Wzgórza. Przestań szlochać, burknął uszkodzony zegar. Ja nie tykam od miesiąca i siedzę cicho, dodał oskarżycielskim tonem. Skoro nie tykasz, to milczysz, wtrąciła się poduszka z uszkodzonym haftem. Pękata mądrala, odburknął zegar. Też mi znawca piękności i mądrości, pisnęła rozzłoszczona poduszka.
Nie wiedziałem, podnóżek poczuł się bardzo niezręcznie. Nie wiedziałeś, nie wiedziałeś, żachnął się zegar. A wiedziałeś, że długa wskazówka nie drgnęła od przeszło 4 tygodni i na dodatek obraziła się na mnie śmiertelnie? Każdy ma swoje kłopoty, bracie, dodał zegar nieco łagodniej. Podnóżek zamilkł i zamyślił się. Nie trać nadziei, wtrąciła się srebrna łyżeczka. Dlaczego tu jesteś? Zagadnął podnóżek. Przestałam błyszczeć, więc mnie nie chcą, odpowiedziała ze smutkiem. Ludzie, westchnął pęknięty wazon. Trzeba być doskonałym, by sprostać ich wymaganiom, a i to nie zapewnia stałości uczuć, co poniektórych. Cóż, też tak uważam, wtrącił staroświecki taboret ze złamaną nóżką. Nie wszyscy tacy są, zaprzeczył podnóżek. Opowiem wam o błękitnookiej. I opowiedział. Po co twoim dziadkom taki rupieć? Zapytał kiedyś Piegus, syn gości spędzających popołudnie na Zielonym Wzgórzu. To antyk, nie rupieć, odpowiedziała z powagą. Cóż to za różnica, burknął, wzruszając ramionami. To wielka różnica. Podeszła do podnóżka. Przyjrzyj się uważnie, poprosiła kolegę. Podszedł posłusznie, obejrzał mebel. Podoba ci się? Zapytała. Może być, odpowiedział wymijająco. Teraz usiądź w fotelu i oprzyj na nim stopy, zarządziła. Po chwili stopy Piegusa spoczęły na podnóżku. Przyjemnie? Zapytała. Może być. Za żadne skarby nie chciał przyznać, że mylił się co do podnóżka. Pomyśl tylko, że antyki mają tajemnicę, powiedziała szeptem. Jak to? Oczy Piegusa rozszerzyło zdumienie. Nikt nie wie, czyje stopy opierały się na tym podnóżku. Błękitnooka spojrzała wprost na powiększone źrenice Piegusa. Ilekroć na niego zerkam, myślę o tym. Mógł należeć do prawdziwego gangstera, jęknął Piegus. Może być, uśmiechnęła się Błękitnooka. Cudowna dziewczynka, przyznał taboret po wysłuchaniu opowieści. A nie mówiłem? Ucieszył się podnóżek. Wiem, że ona mnie ocali, dodał z pewnością. Szkoda, że do niej nie trafiłem, zasmucił się w myślach wazon. Najważniejsze w życiu to spotkać swoją błękitnooką, rzekła łyżeczka. 2 dni później odbyła się reparacja podnóżka. Co wydarzyło się dalej, dowiecie się na naszych następnych spotkaniach, a ja życzę Wam cudownej niedzieli.